Pokażę Wam coś, czego na co dzień nie widzicie, dopiero aż odpalicie grilla u siebie w domu. Panel sterowania najnowszego grilla na pellet Traeger Ironwood daje sporo możliwości, nie tylko z perspektywy obsługi tego grilla, ale również jego diagnostyki. Funkcja Keep Warm, idealna wtedy, kiedy jeszcze goście nie dojechali, a Wasze jedzenie jest gotowe. Naciskam Keep Warm i grill będzie utrzymywał przez cały czas temperaturę siedemdziesiąt cztery stopnie, żeby jedzenie czekało w cieple, ale się nie dosuszało. Funkcja Super Smoke. W dowolnym momencie, w odpowiednim zakresie temperatur, mogę wybrać funkcję Super Smoke i grill zaczyna intensywniej dymić po to, żeby nadać potrawom jeszcze wyraźniejszy aromat dymu. Grill na pellet Traeger to klasa premium, ale wiadomo, nawet najlepszym sprzętom <laughs> zdarza się mieć swoje humory. Ten grill automatycznie jest w stanie sprawdzić, czy wszystko działa. Sprawnie z perspektywy aplikacji telefonu lub panelu sterowania możecie się posługiwać aplikacją, tą wbudowaną w panel sterowania. Na przykład automatycznie sprawdzam sobie, że śruba, wiatrak, czujnik dymu i tak dalej, poszczególne elementy są w porządku. W codziennym użytkowaniu te funkcje naprawdę robią robotę, ale najlepiej przekonać się o tym samemu przy pracy grilla.